Według Ewangelii Janowej, tym, co skłoniło dotychczasowych sympatyków Jezusa, syna Maryi, do pojmania go i stracenia jako wroga politycznego Imperium Rzymskiego, było wskrzeszenie Łazarza. Mimo oczywistej sympatii dla Jezusa jako członek jego kościoła, dzisiaj chciałbym wyrazić solidarność z Sanhedrynem. Jeśli ta historia była faktem, postępowanie Sanhedrynu, powiedziałbym, jest typowe, uniwersalne, normalne, zupełnie normalne, rozpaczliwe. Stąd wołanie Jezusa: wybacz im, im i Rzymianom, bo nie wiedzą, co czynią. Wszyscy jesteśmy uwikłani w koterie, systemy, układziki, rodziny, przyjaźnie, sojusze. Nie da się być poza tym, można tylko wybaczyć. Powiem, o co mi chodzi. <clears throat> Wyobraźcie sobie, że jest sobie naukowiec, który nagle dokonuje odkrycia, tak, jakiegoś takiego, które właściwie uderza w fundamenty wszystkich dotychczasowych publikacji, teorii, twierdzeń. Okazuje się, że wszyscy my, rektorzy, dziekani, prezesi firm, kurde, stracimy robotę. Mamy rodzinę do wyżywienia. Mamy matki i ojców, którzy patrzyli na nas z dumą. A ten bałwan robi nagle coś, dokonał jakiegoś odkrycia, znaleziska, albo zauważył pewne prawidłowości w naturze, które to wszystko niszczą w taki sposób, że jeżeli jego dokonania, jego odkrycia, jego praca wyjdzie na jaw, To możemy stracić pracę, wszystko możemy stracić. Tylko czekać, aż, nie wiem, pojawi się diagnoza, zwariował. Może popełni przestępstwo. Hmm. Może go coś oskarżyć. Może go po prostu zabić. Cofnijmy się do pierwszego wieku naszej ery. Judea jest, mówi się, że w całkiem niezłej sytuacji politycznej, jeżeli chodzi o różne prowincje Cesarstwa Rzymskiego. Właściwie jest najmniej uciskana. Uta Ranke-Heinemann, autorka słynnej książki religioznawczej Nein und Amen, nie i Amen, nazwała taki pogląd naukową hucpą. Tak troszeczkę ubarwiono właściwie dzieje Żydów w tamtych czasach i mieszkańców Judei. Tak naprawdę było bardzo źle. Bardzo źle. Tak, żyło się całkiem nieźle arystokracji żydowskiej. Ale tak naprawdę ludzie, ludzie byli cały czas tam mocno skonfliktowani. Z Rzymianami, między sobą, już nie, chociaż warto wspomnieć Samarytan, którzy cały czas znajdowali się pod atakami Żydów i vice versa. Mieszkali też tam Grecy, Helleni, chociażby w Seforis, niedaleko Nazaretu. Starali się żyć ze wszystkimi bardzo, bardzo pokojowo, ale nagle pojawiła się frakcja sztyletników, de facto terrorystów żydowskich. Prawda? W tym wszystkim pojawiają się Mesjasze. Jeden, drugi, siódmy, ósmy, dziewiąty. Tam Piłat na nich pomstuje. Matko kochana, ile tego się tutaj narobiło. Trzeba to to pouciszać. No i pojawia się w końcu taki Jezus. Syn Maryi. Fajny facet. Mądry, politycznie poprawny. Ta historia o tym, czy płacić podatki, czy nie płacić. Oddajcie cesarzowi co cesarskie, Bogu co boskie. Luzik, super. Faryzeusze go lubią. Jest jedna frakcja, która naprawdę za nim nie przepada i to są Saduceusze. Nie lubią tego jego takiego gadania o zmartwychwstaniach, jakichś tam takich tych pozaziemskich sprawach, tak? Saduceusze byli bardzo przyziemni. Faryzeusze raczej lubili takie te kwestie filozoficzne, prawda, życie po śmierci, zmartwychwstanie. Byli, znali języki obce, tak jak <laughs> mawiał arcykapłan z drugiego wieku przed naszą erą, z końca drugiego wieku przed naszą erą, Jonasz, no, my Żydzi też jesteśmy Grekami, <laughs> czyli no, elitą, tak, Cesarstwa Rzymskiego. No i także tak im się nawet układało, tak? Udawało się, udawało się establishmentowi Judei w miarę zachowywać spokój.
Były obawy, że lada moment, jeżeli ci wszyscy Mesjasze, którzy tam wieszczą powstanie wolnego państwa Izrael, nie umilkną, to to doprowadzi do masakry w Judei, do wojny. No i ten Jezus to był taki fajny facet, tłumy go słuchały. Zanim podążały i nagle coś się skiepściło, dokonuje cudu, już nie takiego, który gdzieś tam można zatuszować, tak? Tylko spektakularnego wskrzeszenia, które widzą tłumy. No i się narobi. Narobił bigosu. Jak mówi e, autor e, Ewangelii Jana, e, tamto wydarzenie było bardzo przejmujące również dla samego Jezusa. On tak, e, jeżeli faktycznie rozu, zakładamy, że był Synem Bożym, Bogiem, Istotą Boską, która nagle, współtwórcą wszechświata, nagle zorientowała się, co to znaczy stracić ukochaną osobę. Co to znaczy być samym. Zostać zupełnie samym. To jest dla niego wielka rzecz. On się odsłania. Jezus się obnaża, że kogoś kocha. I ryzykuje. Objawia swoją boskość, daje życie. Zaburza prawa natury. Okej. Nie mówię, jak to powstawało, jak to się działo. Nie, no, dajmy sobie z tym spokój. Ja patrzę tylko na ten aspekt społeczny. W jakiej sytuacji teraz znajduje się establishment? Ja mówię to naprawdę z troską o tych ludzi, o ten Sanhedryn, tak? Kuźwa. No i wzięło w łeb. Co powiedzą nasze żony, nasze dzieci? Co powiedzą nasi przyjaciele polityczni? Z, nie wiem, z różnych warstw społecznych, przeciwnicy, tak? Okupanci. Co powie lud? Do czego to doprowadzi? Może jeszcze bardziej będą teraz parcia na to, żeby wyzwolić Izrael. Może natychmiast dojdzie do w różnych miejscach Judei w imię tego Jezusa, który gdzieś tam jest, takiego Supermana, tak? Powstania narodowe, żydowskie. Rzymianie nas stracą. Polubili go. Ale jedyne, co im zostaje, to po prostu kolesia skazać.
Sanhedryn nie chciał skazać Jezusa. Nie chciał. Musiał. Mówi się, że no, no, oczywiście, no słusznie, tak, że są różne figury tego wydarzenia, ukrzyżowania Chrystusa, procesu Chrystusa, dziejów Chrystusa w Starym Testamencie, ale jest jeszcze jedna taka super figura tego wydarzenia spoza Biblii, Pism Świętych. I to jest historia Antygony. Co nie zrobimy, będzie źle. Ale musimy zrobić coś. No i wzięło w łeb państwo Izrael prędzej czy później, trochę później jednak Rzymianie wkraczają. Chrześcijanie zostają oskarżeni o to, że to oni te wszystkie tumulty wywołali przez Żydów. Chrześcijanie z kolei uważają, nawróceni Żydzi, że to wszystko przez Sanhedryn. No i tak sobie wszyscy przesrywamy. I zostaje tylko Królestwo Boże w was jest tak, co tam Jezus zostawił w swoim testamencie. Chciałbym, żebyśmy dzisiaj w, w tym tygodniu po Wielkiej Nocy, a jutro Kościół katolicki obchodzi e, dzięki zasługom Wielkiej Polki siostry Faustyny Kowalskiej Niedzielę Miłosierdzia Bożego. Żebyśmy na wszystko spojrzeli z miłosierdziem Bożym. Jesteśmy uwikłani i się nie wyplączemy, póki żyjemy. Ale możemy na najgorszego wroga spojrzeć z troską, ze zrozumieniem, nawet jak się nie zgadzamy. Nawet jak musimy pozostać w dobrej wierze jego przeciwnikami. Niech Bóg ma nas w swoim miłosierdziu. Wszystkich nas w pewnym momencie czeka sąd potworny, ale słuszny. Przeżyjmy ten test życia jak najspokojniej.